Bardzo się cieszymy, że jesteście tutaj z nami. Tych zasad jest, ja wam pokażę, 49. O, wcelowałem w kamerę. Więc nasze rozmowy z Erykiem dotyczą naprawdę niewielkiego wycinka zasad sandlerowych, które są kopalnią fajnej wiedzy, fajnych, inspirujących porad, obserwacji i zachęcamy was, żebyście zapoznali się z nimi z wszystkimi. My sobie narzuciliśmy z góry tą dziesiątkę, bo stwierdziliśmy, że dzięki temu nie przegadamy tematu, ale tak jak już powiedziałem, zachęcam was, żebyście wszyscy poznali je wszystkie.
Natomiast tak jak Kuba wspomniał, ich jest 49 i mieliśmy spory kłopot, żeby wybrać faktycznie tą parszywą dziesiątkę naszą. Po jej wybraniu i tak chyba po piątym odcinku straciliśmy już rachubę, która będzie następna i które omówiliśmy, a które jeszcze przed nami i które pierwotnie wybraliśmy. Ale myślę, że jest to faktycznie taka dziesiątka, która i Kubie bardzo pasuje i mógł wiele doświadczeń swoich przywołać w naszych rozmowach, a mi z mojej perspektywy typowo sprzedażowej również się świetnie one wpasowały.
Dzisiaj omówimy zasadę o bardzo takim, ja bym powiedział, kontrowersyjnym brzmieniu, bo mówi ona o tym, że wszyscy prospekci kłamią cały czas. Ja bardzo lubię to w zasadach Sandlera, że one są bardzo wprost, bo powiem szczerze, nawet gdybym zaobserwował to zjawisko kłamstwa, o którym sobie za chwilkę porozmawiamy, ja nie wiem, czy bym tak wprost powiedział, że kochani, my wszyscy, którzy sprzedajemy, kłamiemy. Ale dzięki temu, że jest to zasada Sandlera, to ja się mogę nią posiłkować. Nie będzie na mnie, że jestem niemiły bądź chcę kogoś obrazić. Natomiast w pełni podpisuję się pod tą zasadą i pod tym, co ona głosi.
No to jest o tyle ciekawe, że no jak to tak powiedzieć, że drogi kliencie, ty kłamiesz. Jest to dość, można powiedzieć, nawet obrazoburcze.
Jest, zdecydowanie, ale zacznijmy od krótkiej historyjki, bo zawsze te krótkie historyjki nam fajnie wprowadzają temat. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Jesteśmy w przedpandemicznym supermarkecie, stoimy w kolejce i nagle z oddali podchodzi ktoś, kogo jakoś delikatnie kojarzymy. No, słowiliśmy się spojrzeniem, trudno już uciec, rozpoczynamy rozmowę. Ja jestem introwertykiem, więc to są takie dla mnie trudne sytuacje, ale już okej, rozpocznijmy ten small talk, zaczynamy rozmawiać. Po chwili przypominamy sobie, że chodziliśmy razem do liceum. Po kolejnej chwili przypominamy sobie imiona albo jakoś dyplomatycznie je wyciągamy od siebie nawzajem. Rozmawiamy chwilkę, rozmowa się nie klei i kończymy takim sakramentalnym: musimy się zdzwonić, musimy się zobaczyć.
Cóż, no z jednej strony można powiedzieć, że konwenans i taka, nazwijmy to, miłe zakończenie rozmowy, ale patrząc wprost na tą deklarację, no to jest kłamstwo. W 9 przypadkach na 10 nikt z naszej dwójki nie zadzwoni, nie umówimy się na spotkanie, a tak naprawdę wolelibyśmy się jak najszybciej od siebie oddalić i udać, że tego spotkania nie było. Tak jest prawda.
I najciekawsze, że obie te osoby, oboje mamy tą świadomość tego.
Tak, dokładnie, ale sobie tak miło mówimy nie wprost, do widzenia, no, nigdy nie do zobaczenia. Oczywiście jest to historia, która w pewien sposób bardzo tak spłyca ten proces, ale myślę, że odnajdziemy się w tej relacji my wszyscy. Natomiast trzeba sobie otwarcie powiedzieć, że w przypadku sprzedaży te niedopowiedzenia, kłamstewka, niedomówienia relacyjne, ich stawka zdecydowanie rośnie, bo w momencie, w którym pojawiają się pieniądze, budżety, decyzje inwestycyjne na wiele, wiele lat, obiekcje klientów, to stawka tego kłamstwa albo znaczenie czy siła tego kłamstwa robi się nieporównywalnie większa. Ono zaczyna mieć ogromną moc.
No co więcej, no tutaj na szali też jest po prostu nasz czas, tak? Bo często już też przywoływałeś we wcześniejszych naszych rozmowach to życie takie trochę w tej ułudzie handlowca i właśnie to kłamanie, tak jak przywołuje Sandler, no jest takim trochę byciem w ułudzie. Skoro klient mi powiedział, ok, zapoznam się z tymi materiałami, albo no nie podjęliśmy jeszcze decyzji, myślę, że podejmiemy ją do wtedy i wtedy, nie mówiąc nam wprost, co faktycznie się zadziało, albo jaką decyzję gdzieś tam została podjęta, no pozostajemy w tej ułudzie i tracimy, marnujemy swój czas.
Dokładnie, wiesz co? Mhm. Użyję jeszcze raz słowa, z którego się śmiejemy, czyli dokładnie. Dokładnie, Eryku. Tak jest. Wiesz co, to kłamstwo może dotyczyć wielu rzeczy. Słuchajcie, pierwsza rzecz, czas. Wielokrotnie słyszymy, że oferta potrzebna jest na jutro. Tymczasem potrzebna jest na za miesiąc, na za pół roku, albo jest w ogóle tylko rozpoznaniem terenu. Pierwsze kłamstwo. Kolejna rzecz. Ile razy słyszycie w swoich rozmowach sprzedażowych, nie mamy budżetu, proszę coś zaproponować, the sky is the limit, powiedzcie, ile zarobimy, a pieniądze się znajdą. To jest bzdura. Naprawdę jedna wielka bzdura, bo zazwyczaj firmy dokładnie wiedzą, jakie mają budżety, wiedzą, jaką mają skłonność inwestycyjną, wiedzą, ile do tej pory wydają na dane narzędzie, usługę, bądź na dany projekt pieniędzy, wiedzą, jakimi środkami dysponują. Natomiast wolą powiedzieć, słuchajcie, zaproponujcie coś, podumamy, rozważymy. Kolejna rzecz, na przykład z mojego poletka marketingowego. Brak transparentności co do tego, na przykład do ilu agencji reklamowych dana firma wysła swój brief z zapytaniem. Brief, czyli określenie tego, co dana firma chce wdrożyć marketingowo, uruchamia po stronie agencji reklamowej szereg działań, przygotowań, analizy, wdrożenia itd., itd. Niestety częstą praktyką jest taka praktyka, w której firma wysyła 15 briefów do wszystkich agencji, 15 firm traci swój czas na to, żeby przygotować ofertę, a tak naprawdę wystarczyłoby, żeby ta oferta trafiła do 3 agencji i ten brak transparentności, z kim dana firma rozmawia, no jest czymś, ja bym powiedział, okrutnym, bo marnuje nas wszystkich czas. I tych przykładów, słuchajcie, można by mnożyć, tych niedopowiedzeń, tej brak otwartości.
No, ciekawym też przykładem w sumie z mojej branży, z mojej działki informatycznej, no często jest też ta decyzyjność. Często słyszymy po drugiej stronie, nie wiem, ja podejmuję decyzję, czy ja jestem odpowiedzialny za wybór, nie wiem, systemu, wybór dostawcy, a to często też nie jest prawdą, bo w przypadku, nie wiem, dużych projektów, dużych rozwiązań informatycznych często jest tak, że jest cały komitet, który wybiera te rozwiązania, albo co najmniej kilka osób, które są zaangażowane w proces wyboru i nie wiedząc tego, no, możemy też zapędzić się w taki kozi róg, też zresztą, o czym rozmawialiśmy, tej takiej bycia w relacji z klientem i rozmawiania o potencjalnym projekcie z osobą, która no, nie do końca jest osobą decyzyjną, ale no, nie dowiemy się tego. Tak? Natomiast Sandler też ma konkretne na to przykłady, jak można temu zaradzić, tak? Albo co robić, żeby no, unikać tych kłamstw, prawda?
Tak, jest szereg, to też mówiliśmy w innych zasadach, tutaj nie chciałbym łączyć, chciałbym pozostać w obszarze kłamstwa. W naszych wcześniejszych rozmowach mówiliśmy o tym, jak sprawdzić, co klient ma na myśli, gdy mówi, muszę się zastanowić, bo tak naprawdę ta zasada, o której rozmawialiśmy, że brak decyzji jest również decyzją, to jest taka sytuacja, która nas stawia w bardzo niekomfortowym zawieszeniu i której chcemy unikać. Ale jeszcze chciałbym podrążyć temat tego kłamstwa. Właściwie, dlaczego ludzie nie mówią wprost o tym, nie mówią wprost, nie traktują nas wprost albo nie mówią szczerze w czasie rozmów sprzedażowych. Ja bym posłużył się i bym zwrócił uwagę na takie dwa główne aspekty. Pierwsza rzecz to jest darmowy konsulting. Wiele razy jesteśmy niestety ofiarami zapytań ofertowych albo wciągnięcia w dialog z daną firmą, która po prostu sonduje pewne rozwiązania i chce się dowiedzieć jak najwięcej.
I my dostarczamy kolejne, nie wiem, informacje, dostarczamy kolejne pomysły, dostarczamy wręcz całe projekty, a tymczasem klient nie ma intencji wdrożenia danego projektu, chce tylko bezpłatnego konsultingu, chce się dowiedzieć, jaki jest nasz pomysł albo jaki jest nasz pogląd na daną sytuację.
Projekty.
Również mówiliśmy o tym zjawisku i o tym, jak się przed nim bronić, więc już tutaj nie będę rozpoczynał tego wątku. A druga rzecz, to muszę się zastanowić, to jest ta zawoalowana forma, by nie powiedzieć wprost, że nie mamy o czym rozmawiać, albo dziękuję za ofertę, projekt nie zostanie wdrożony. To również jest niestety taka forma oszukiwania się nawzajem, bo zamiast oszczędzić swój czas i pójść do przodu, to niestety bardzo często nasi klienci, my sami również mamy kłopot z powiedzeniem wprost drugiej stronie, że w tym momencie musimy skończyć nasze rozmowy, bo one nie pójdą dalej. Tylko stawiamy się w takim zawieszeniu, w takiej uśpionej gotowości, która nie prowadzi do niczego i donikąd.
Tak, i mamy taki pełny lejek sprzedażowy na różnych etapach procesu sprzedaży leady, w które gdyby wpuścić trochę więcej szczerości i tej prawdy i powiedzenia sobie pewnych rzeczy wprost, no on by wyglądał całkiem, całkiem inaczej, ale niekoniecznie gorzej, tak? On by wyglądał inaczej, ale byłby być może bardziej wiarygodny, byłby bardziej realny, byłby zapełniony być może klientami, z którymi, nie wiem, jest sens rozmawiać, którzy mają realne potrzeby, z którymi wiemy, że jest szansa realizacji projektu, prawda, czy podjęcia współpracy.
Generalnie, o, znowu trafiłem w kamerę. Dla mnie ta książka trochę to jest jak taka matematyka sprzedaży. Ona mówi o tym, żeby proces sprzedaży posuwać kolejnymi etapami do przodu, zamykać kolejne etapy i nie zatrzymywać się na jednym z wielu etapów rozmów sprzedażowych i nie tkwić w punkcie, który do niczego nie prowadzi, bo naprawdę zdecydowanie warto zamknąć nierokującą relację i zainwestować swój czas w prospecting, bardzo często żmudne i nielubiane działania new biznesowe, ale to one mogą przynieść tego klienta, który finalnie powie tak. W tym przypadku braku decyzji i no, nic się nie wydarzy takiego, na co oczekujemy. Dlatego miejmy z tyłu głowy, że klienci, że prospekci kłamią, jakby to nie brzmiało obrazoburczo, i dążmy do szczerości, do bycia wprost, do budowania bezpośredniej relacji, do tego, żeby proces sprzedaży szedł sprawnie do przodu tam, gdzie ma potencjał iść sprawnie do przodu, a nie żebyśmy tkwili w takiej ułudzie, że coś się może wydarzy, bo zazwyczaj samo się nigdy nie wydarzy.
Dokładnie tak podsumowując w sumie wszystkie zasady Sandlera, no one są takim świetnym sposobem, trochę przepisem na optymalizację procesu sprzedaży, żeby faktycznie Sandler wielokrotnie w wielu zasadach, praktycznie w każdej zasadzie podkreśla tą taką potrzebę zoptymalizowania tych konkretnych działań, aby nie tracić czasu na różnego rodzaju aktywności, które no finalnie kończą się porażką. Kuba, przekroczyliśmy 10 minut, ale to był celowy zabieg, żeby właśnie przetestować live'a, bo nasze filmy na LinkedInie do 10 minut mogły być umieszczane powyżej niestety tylko zostawał nam YouTube, dlatego stwierdziliśmy, że live będzie też dobrym sposobem, żeby troszkę dłużej porozmawiać.
Zgadzam się. Zdecydowanie.
Faktycznie to była nasza ostatnia zasada z tej dziesiątki. Chciałem Ci podziękować za udział w tym cyklu. Myślę, że wiele ciekawych rzeczy mogliśmy poruszyć, mogliśmy porozmawiać. Te nasze rozmowy, co ważne, one nie zniknęły, są na kanale i Jakuba, i na moim kanale dostępne wszystkie. Zresztą zapis tego live'a również będzie tam dostępny, jak i u Kuby. Także pewnie pozostaje nam się, Kuba, pożegnać, tym razem raz.
Tak jest.
Witaliśmy się 5 razy jeszcze w backstage'u, ale pożegnać się pożegnamy raz z wszystkimi gośćmi.
Ja Tobie również, Eryk, dziękuję za te 10 rozmów. Was zachęcam do zapoznania się z zasadami Sandlera. Naprawdę warto, bo dotyczą one sprzedaży, ale tak naprawdę dotyczą generalnie życia jako takiego w biznesie, ale nawet również wielu aspektów dotyczących naszego życia prywatnego. To jest naprawdę fantastyczna i inspirująca książka. I cóż, do usłyszenia przy jakiejś kolejnej okazji. Super było się z wami spotkać i do zobaczenia.
I dziękujemy też za wszystkie komentarze pod każdymi filmami.
Dziękuję ogromnie. Tak jest. Było ich naprawdę dużo. Wielkie dzięki.
Dzięki serdeczne. Trzymajcie się.
Cześć. Trzymajcie się.